To niesprawiedliwe! Tak bardzo się starałem. Mieliśmy napisać wypracowanie na temat, kim zostanę, gdy dorosnę. Napisałem prawdę, a to jest jakieś okłamaństwo. Chcę zostać piosenkarzem, musimy coś zrobić.
Nie martw się, Czesio, coś wymyślimy. Ta wróżka nie miała żadnych naukowych przesłanek, by móc stwierdzić, że nie będę panował nad światem. To przecież musi się udać.
Chyba nie wierzyliście, ja miałbym być królem w hipermarkecie, ja w życiu maślana powiem.
Szkoda gadać, wiem, co zrobimy. Nigdy nie urośniemy.
I jak to nie urośniemy? Dziwny jest ten świat.
Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się tyle zła. I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek. Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw, czasem aż wstyd przyznać się, a jednak często jest tak, że ktoś słowem złym zabija tak jak nożem. Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie nigdy dzięki nim. Nie, nie, nie. Nadszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie.
Już to gdzieś słyszałem.
Wiecie co z tą dziwnością? Świat to chyba jakaś poważna sprawa.
No.
On coś z tym światem będzie trzeba zrobić.
Niech dorośli go naprawią, to nie nasza sprawa. My przecież nie chcemy dorosnąć.
Ale ten facet z piosenki w nas wierzy. Nie możemy go zawieść.
Nie mamy czasu na takie rzeczy.
Jak to? Przecież w życiu wszystko ma swój czas.
Wszystko ma swój czas i każde dzieło ma swój czas pod niebem. Jest czas urodzin i czas śmierci, jest czas sadzenia i czas zbioru.
Co to znaczy?
To znaczy, że życie nie jest wcale takie proste, jak nam się wydaje, ale wszystko ma swój porządek. Zawsze myśli źle i oszukani, ale kiedyś na pewno będziemy szczęśliwi.
A kiedy to będzie?
Jak to kiedy? Wtedy, kiedy zapanujemy nad światem i będziemy jego władcami, a nie jakiś tam much.
A władcami życia?
Tak, razem na pewno damy radę.
Kim bym był bez innych? Życie jest życie z innymi. Życie takie oznacza, że z innymi dzielę wszystko, że nie, nie sprowadzam na innych cierpienia. Muszę ich przyjąć.
A ty to się tak nie wstydzisz mówić o uczuciach?
Trochę tak, ale...
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, nic by, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majątność moją, a ciało
Stanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie. Ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie.
Macie rację, prawdziwy władca życia ma w sobie wiele pokory.
I nie boisz mówić o uczuciach.
Prawdziwy władca życia bierze sprawy w swoje ręce i sam decyduje o sobie.
Prawdziwy władca życia nigdy się nie poddaje, my też się nie poddamy.
To my jednak urośniemy? Czy to znaczy, że jednak będę piosenkarzem?
To tylko zależy od ciebie, Tosiu.
Dziękuję bardzo wychowawcy klasy. I zapraszam teraz wychowawcę klasy drugiej D. Pan Paweł Pieczka. Rafał Krzysztof Gabor.